Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z gry Sniper. Jak widzimy, tutaj mamy zioma. I w poprzednim odcineczku żem się dowiedział, że zmieniłem w ogóle sobie broń. Nie wiem kiedy, nie wiem jak, ale podczas przeszukiwania prawdopodobnie, żem zmienił broń. Spróbujemy go przesłuchać. Jeśli to będzie taka możliwość, taka opcja.
That's odd.
Jak się tam obróci. My przejdziemy za nim. I chłopa przesłuchamy.
Other soldiers. Give me their positions.
Over there! Please, don't!
No nie, oho, ho, jest ich tutaj trochę, wam powiem. I też z tego, co ja tutaj widzę, to mamy też tutaj pole minowe. A nie chcę jak za bardzo, wiecie, na miny się tutaj postawić. Możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, jeśli chcecie być na bieżąco z filmami. Tak, pole minowe, okej. Tutaj tak tędy powinniśmy przejść. Dzisiaj sobie zrobimy. Dzisiaj sobie zrobimy tutaj. Tutaj sobie pójdziemy i zobaczymy, co tam będzie do zrobienia. I kto tam się znajduje. Teraz muszę pomyśleć, jak to tutaj, wiecie, pochodzić, żeby na minę się tutaj na przykład nie trafić. I też jak zrobić, żeby oni mnie nie zauważyli. Bo nie chcę w sumie, wiecie, za dużo przypału tutaj zrobić. Chcę przeżyć dosyć. Tego wiecie, tutaj będzie trzeba troszeczkę uważać, nie? Chodźmy może gdzieś tam. Miejmy nadzieję, że tej miny gdzieś nie ma po drodze. Czekaj, to tam jest, tutaj są. Bo nie chodzą naprawdę dziwnie, wam powiem. Dobra, chodźmy zaryzykować. Może na minę nie trafię. Dobra, chyba tam nikogo nie ma. I myślę, że nic się nie stanie.
I'm listening to gunshots here!
Dobra, chwila. Ktoś, coś, nie.
HQ, Oscar 2-1, shots fired close. Source unknown, over.
Oni wiedzą, że ja tu jestem, czy nie wiedzą? To jest pytanie. Bardzo dobre. Czy wiedzą, czy nie wiedzą o moim istnieniu? Myślę, że sobie pójdziemy po to.
Może ja tak, wiecie, w razie czego ciała pochowam. Żeby też, wiecie, nie na minę trafić jakąś czy coś. Dobra, dwóch jest... Nie, tam jest jeden. Tam jest drugi. Dobra, jeszcze trzech, dobra. Jeszcze trzech ich. Że na spokojnie tutaj. Dobra, chodźmy dalej. Teraz trzeba pomyśleć, jak to tutaj zrobić. Tu jest kolega. Wątpię, żeby ktoś go widział. Miejmy nadzieję, że w tych krzakach nie ma żadnej miny. A, proszę bardzo, jednak jest. Oho, dosyć blisko jej byłem, naprawdę blisko. Masakrycznie blisko w sumie. Można by powiedzieć. Oho. Zaminowali się, skubańce. Mina za miną po prostu, nie? Dobra, chodźmy tędy jakoś. W krzaki te, na przykład. Przejdźmy tak tutaj gdzieś dookoła. Tak, żebyśmy mieli, wiecie, ich dwóch tak na oku. Aby zabić jednego i drugiego. Dobra, jest git. Dobra, tam gdzieś mamy znajdźkę, to chodźmy teraz tam do góry. I tak też uważajmy na te miny w sumie, to też jest dobry pomysł. Dobra, tutaj była mina, bo ją widziałem. Tu jest, dobra. Tu też jest. Zbadajmy te ślady. Pamiętasz o tamtych innych. Dobra, i miejmy nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie. Czy jest to gdzieś jakiś snajper? To jest gdzieś tam na górze, widzę. Czy jest tam jakieś wejście? Dobra, namierzmy jego. To jest bezpieczna kryjówka jakaś. Tak wolę tutaj, wiecie, bądź co bądź tutaj tak troszeczkę sneaky być. Moje pytanie brzmi... Tutaj ktoś jest, dobra. Czyli tam jest jakieś gdzieś wejście, to już wiem. Dobra, już chyba nawet mam to wejście. Prawdopodobnie to jest to wejście. Ale nie mam pojęcia, nie jestem pewny, czy aby na pewno jest to wejście. Ale możliwe. Tam jest gdzieś kolega. Myślę, że na kucaka jak będziemy szli, będzie dobrze. Coś mi to jeszcze zaznaczyło kogoś?
Postaram się go przesłuchać, ale nie jestem pewny, czy się to uda. Tam jest ktoś do przesłuchania, bo poznaję po takim jednym wzorku. Ale mi go odznaczyło, czyli chyba jest tam, wiecie. No tędy go na pewno nie złapię, bo chłop patrzy w tą stronę. Ale dobra. Odwrócił się. Więc jest dobrze. Jest git, można by powiedzieć. Dobra, chłopie, gdzie ty idziesz? Jak daleko ty idziesz? To też jest dobre pytanie. Bo nie wiem, gdzie się chłop zatrzymuje. A wiecie, też nie chcę, żeby mnie zauważył. Chwila, chwila, bo wyjście. Zaciąłem się trochę, wiecie. Dobra, to jak chłop będzie tutaj szedł, to my go zdejmiemy. Tylko muszę poczekać, aż będzie szedł w moją stronę. Okej, u góry jest jeszcze jeden, widzę. Może się tak położę bardziej, będzie bezpieczniej. Chłopie, idziesz czy nie idziesz? Bo chętnie bym ciebie przesłuchał. Chyba że ich zdejmiemy, tak wiecie, po prostu. Dobra, się niczego nawet nie spodziewa. Kusi, żeby go, wiecie, przeszukać, ale nie wiem, czy on nie ruszy się. Dobra, chodźmy spróbować. Nie widzisz mnie, kolego? Dobra, <clears throat> przesłuchamy go na normalu.
You're gonna tell me where the other soldiers are located.
Sure, I'll tell you. They're over there.
No i dziękuję. Tutaj są kolejni, jo? O, to jest jakiś jeszcze, widzę. A gdzie ta znajdźka w ogóle jest? Gdzieś tam. Tamtą stronę gdzieś. Dobra, chodźmy na kucaku najlepiej. Nie ma tutaj nikogo więcej?
No to wygląda, że nie ma. Dobra, dostał. Miejmy nadzieję, że nie ma już tutaj nikogo więcej, prawda? Bo troszeczkę będzie przypał. Czy ktoś jeszcze jest tutaj? Przeszukajmy może go w ogóle. Bo takich nie przeszukuję. I weźmy go gdzieś tutaj w krzaki rzućmy. Dobra, jest schowany. Dobra, i tutaj jest gdzieś jakaś znajdźka z tego co widzę. No i dobra, mamy podnieść. Dziękuję. Uzupełnimy jeszcze sobie amunicję. I chodźmy gdzieś, gdzie można... Dobra, zaznaczmy sobie kolejne może. Znajdźmy jakieś dobre miejsce, gdzie wiecie, możemy ich wszystkich powypatrzeć. Na pewno to jest wieżyczka. Bezpiecznik, dobra, bezpiecznik tam jest. Tam widzę kogoś. Widzę na pewno jedną osobę. I więcej na razie tutaj w ogóle ich nie widzę. Dobra, widzę kolejnych dwóch. A w ogóle, jakie mamy w ogóle zadania tutaj? Zabij oba cele z odległości ponad 300 metrów, przesłuchaj do drzewa, wykonaj 10 podwójnych zabójstw, zabij 5 wrogów z odległości 200 metrów, zabij 5 wrogów przez przeszkodę. Okej. Dobra, czyli jeszcze 5 muszę podwójnych zabójstw robić. Tutaj mamy kolejną. Tylko jak to zarobić? Tam widzę kolejnego chłopa. Więc jest ich tutaj trochę, nie powiem. Spróbuję właśnie ich zdjąć. Przeładujmy może sobie broń snajperską. No i cóż, spróbujemy zrobić podwójne zabójstwo, prawda? Ale nie wiem, czy to się uda stąd. W ogóle nie wiem, czy to się uda. A nie chcę też, wiecie, podchodzić za blisko, bo mnie mogą zauważyć. Chyba że oni by poszli jakoś inaczej, fajniej. Tak, gdzie bym mógł zrobić im, wiecie, jednym strzałem dwie głowy. Może to zaraz zrobimy. Najpierw przejdźmy tam na górę i zlikwidujmy. Ojoj. Jakiś snajper mnie skąd widzi. Tam jest snajper. Tak? To nie jest snajper.
Skąd mnie jakiś snajper wypatrywał? Ale ja szczerze wam powiem, że... O, coś tam gdzieś. Ja wam powiem tak, że snajpera tutaj żadnego nie widzę. Ale mnie jakiś wypatrywał. Więc śmieszna sprawa, nie? Miejmy nadzieję, że ten snajper mnie nie zobaczy. Dobra, mamy zapis. To jest dobrze. To oznacza dobrze. Bardzo dobrze to oznacza. Jak mamy zapis, tym lepiej. Dobra. <clears throat> Mógłbym go przesłuchać, ale tam mniejsza o to. Dobra, przeładujmy sobie, jak mamy 3 naboje tylko. Sądzę, że stąd powinniśmy ich dobrze wypatrzeć. Jeśli by się, nie wiem, w tym odcinku by się nie udało tego zrobić, to najwyżej bym to podzielił, wiecie, na 2. Dobra, mam snajpera. Jest 200 metrów. Bo mam tutaj wyzwanie, prawda? No, mam, dobra. To on będzie trzeci w takim razie. Chwila. O kurwa, co? Aha, bo ja w ogóle nie ustawiłem, wiecie? To jest dobre. <laughs> Ja w ogóle nie ustawiłem, ja się dziwię, czemu go nie trafiłem, nie? Zapomniałem w ogóle, że powinienem, wiecie, ustawić tutaj 200 metrów, prawda? Dobra, dajmy teraz 0. Ich spróbujmy jakoś zabić, nie wiem, podwójnym zabójstwem. Jedną kulką oczywiście. Jak się uda. No stąd to na pewno nie. To jest ciężkie, wam powiem. Bo nie mam pomysłu, jak ich zdjąć, nie? Może po prostu ich nie zdejmiemy i tyle. No dobra, chodź no tutaj może dołem tak jakoś zejdźmy. Dobra, tu jest ciężarny, opancerzony. Ja bym chętnie go zdjął, ale zbytnio nie mam jak. Dobra, pewnie to mnie troszeczkę zaboli. Nie, jednak nie. O dziwo mnie nic nie zabolało, bo nie spadłem. W sumie to dobrze, dobra, widzę ten plakat. To mogę go odznaczyć i zaznaczę go sobie tam kolejny.
Czy tutaj coś będzie, czy też nie? Dobra, przebiegnijmy, zaryzykujmy. Oj. Aha, oni są tutaj. Usit. Usit. Kajta. Bo nie wiedziałem, że oni tutaj są, nie? Że będą tutaj chodzić. Spróbujmy tutaj może ich jakoś wziąć. Tak dwóch za jednym strzałem. Jakby się tak udało, fajnie. To byłoby git. Albo dobra, kij z nimi. Albo dobra, robimy cyk.
We've got a cat!
Cyk, cyk. Tutaj szybka akcja. Nie zabiliśmy podwójnego, ale nie chcę ich, wiecie, przedłużać odcinka. W ogóle nie chcę przedłużać tych odcinków za bardzo. Chcę zrobić to misję jak najszybciej. Jak najszybciej to skończyć. Żebyśmy mogli nagrywać inne serie. Z innych gier oczywiście. Mam nadzieję, że tutaj nic nie będzie przejeżdżać. A jak będzie przejeżdżać, to ja w dupie jestem. Dobra, chodźmy tutaj, bo coś tutaj widzę. Tutaj nie ma pola minowego, bo ja tak biegnę. A zaraz się okaże, że tutaj pole minowe jest jakieś i... No, będzie po mnie, nie? Tam widzę dwóch. Co tutaj jest? Wieżyczka, to jest pewne. Czyli wiem, co mnie będzie tutaj przeszkadzać. Wieżyczka oczywiście, standardowo. Co to jest za miejsce? Co to? Współrzędne zadania. Jakie współrzędne zadania? Jakiego współrzędne zadania? Przebiegnijmy tam. Tam coś mamy. A ja wam powiem tak, że chętnie chciałbym zobaczyć, czym to jest, co to jest. No matko, to ja tak daleko nie będę biegł. Nie, no co wy. Takiej opcji nawet nie ma. Jakiegoś to tam mogę sobie pobiec, ale poza filmem. Dobra, przebiegnijmy sobie tutaj. Bo ze współrzędne zadania to chodzi o to tu, o no. Chodzi o ten tutaj, dobra. Tam jest nasz główny cel, dobra. Dobra, chyba tutaj nic nie powinno być. Miejmy takiej nadzieję, nie? Jak tutaj zrobić podwójne zabójstwo? Bo szczerze wam powiem, że to mnie tylko interesuje, te podwójne zabójstwa. Bo tak to mnie to nie interesuje, nie?
Jakieś tutaj kółko robią, widzicie. Ten by mnie widział, czy też nie? Nie mam pomysłu, jak tutaj zrobić te podwójne zabójstwa. Naprawdę nie mam pomysłu. Ale zaraz to zrobimy, także na spokojnie. Ale to ma przybliżenie. Co jest? Co wy tutaj robicie? O kurwa. Co oni tutaj robią? Co oni tutaj kurwa robią? Skąd oni się wzięli w ogóle? To jest moje pytanie. Że co oni tutaj robią? Jak oni się tutaj znaleźli w ogóle? Dobra, zabijmy ich jakoś tak, wiecie, na szybkiego. Może po prostu. Tyle. Dobra, tak. No nie! Musiałem przeładowywać akurat, prawda? Ale na szczęście nie wiedział, co się stało. Nie pokazało mi, że jest, wiecie, na czerwono. I że zaraz będzie alarm dla jego przyjaciół. Na szczęście. Ja bym, wiecie co, jeszcze wziął tamtych. Tak o. Dobra, tam ktoś jest. Tutaj się nie wydaje, żeby, wiecie, ktoś był. Dobra, tam jest kamera. Już wiem, przynajmniej chociaż to. Bym chciał ich tutaj jakoś wszystkich pozaznaczać najlepiej. Oho, snajper. Tutaj. Jak on jest ustawiony. Dobra, nie ma snajpera. Wzięliśmy go. Jak dobrze, że to zakupiłem i go, wiecie, tak o, odznaczyłem po prostu. Myślę, jak tutaj zrobić to. Tak, żeby, wiecie, się nie pokapowali, że nie żyją. Prawda? A tu mogę się założyć, że to takie proste nie będzie zrobić to tak po cichu. Wygląda, jakbym tamtego mógł zabić. Bo tam nikt tak jakby nie idzie, więc... Uuu, dostał. Nawet nie wiedziałem, że na pewno dostanie, ale dostał, więc jest git. Dobra, tam mamy snajpera.
Którego zdejmiemy. Za momencik. Myślę, że tak powinno być git. <clears throat> Jest oczywiście git, nawet perfekcyjnie bym powiedział. Idealnie mu głowę rozwaliliśmy. Bo tutaj nie pozwolę, wiecie, snajperowi się to jakoś za bardzo zauważyć. Dobra, tamtego nie mam jak zaznaczyć. Dobra, zmniejszmy to. Myślę, że jak tego bym tutaj wziął, to nikt by się też nie skapnął. Tak sądzę. Wiecie, ja tutaj próbuję zrobić jak najbardziej cichą akcję. Dobra, no idealnie spadł jeszcze, więc bardzo dobrze. Czekaj, bo chcę oznaczyć tamtego ziomka. Dobra. Dobra, co ja tutaj mam? Co ja mogę tutaj znaleźć w ogóle? Na pewno wiem, że naciskam cały czas to Q. Przypadkiem. Jak to tutaj dobrze zrobić, dobrze przejść, prawda? To mnie ciekawi bardzo. Dobra, ale mamy zapis, więc jest git. Dobra, chodźmy. Musimy to jakoś zrobić tak, żeby mnie za bardzo nie zauważyli. I też, żeby nie zauważyli ciał swoich przyjaciół. To też jest pewne. Ty co? Ja zrobię taki myk. Dobra, kamerę widzę. Właśnie też muszę uważać tutaj na kamery. Prawda? Bo kamer pewnie tu też jest sporo. Myślę, że jakbym go wziął. Na razie mam gdzieś przesłuchiwanie. Najpierw chcę się pozbyć jakoś tego ciała dosyć. Dobra, tutaj może być już. Tutaj w te krzaki go wrzucimy. Wiecie, żeby zbytnio się nie pokapowali do tamtego. Bym poszedł, ale wiecie. Nie powiem, że się nie cykam, nie? Wykryciem. Dobra, chodźmy dalej. Na kucaku najlepiej byłoby. Teraz pytanie moje brzmi, gdzie tutaj są jeszcze jakieś kamery? Na pewno gdzieś są jeszcze jakieś.
Tutaj coś jest. Na pewno. Podnieśliśmy to i jest teraz <laughs> bardzo dobrze. Okej. To ja nie wiem, co ja chcę być na pewno tutaj w środku, wiecie? Co mi kogo to zaznaczyło? Bo nie wiem. Mój cel jest tam, dobra. Ale tutaj też coś pewnie by było. Nie wiem, czy jakbym go nie zdjął. Nie wiem, czy jakbym chciał go zdjąć, to by ktoś go zauważył. Zauważyłaby jego pewnie tamta dwójka, która jest tam. Dobra, czy są gdzieś tutaj jeszcze jakieś kamery? Kajta, bo tam są przecież oni. Muszę tamtych zdjąć jakoś.
Getting a real good look at the big boss.
You know what to do.
O, mam tutaj kogoś. To problem jest taki, że nie wiem, jak to zrobić po cichu. A naprawdę chciałbym to zrobić po cichu, nie? Ouu, ruszający się cel perfekcyjnie. Go jeszcze żem trafił. Idealnie, proszę bardzo. Chwila, bo tam ktoś jeszcze chyba był, nie? Czekaj, bo tutaj duży jest, nie? A to co to jest? Kamera. Zdejmijmy ją najpierw. Dobra, tutaj to jest kamera. Dobra. Zdjęta. Myślę, że spróbuję tutaj jakoś się przedostać. Dobra, dawaj, dawaj, stary, idziesz, idziesz. Chodźmy wziąć tą wieżyczkę. Dobra, duży jest tam. Spróbujemy zdjąć tą wieżyczkę. <clears throat> No i cóż. Myślę, że będę kończył. Tylko poczekam na zapis. I prawdopodobnie kończyć będę. Bo zbliża się 6 minut. Najwyżej, no, tak jak wam mówiłem, że podzielę ten odcinek na dwie części. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, jakbym tak zrobił. Mamy autozapis, więc tak. Będziemy się widzieć w następnych odcinkach. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, zostawić dzwoneczek, łapkę w górę. No i cóż. Zobaczymy się w części numer 2. Dolina Beckettowa. I będziemy próbować zabić Sasza Petroszenko spróbujemy zabić w następnym odcineczku. Ja tutaj ciało pochowam. Pochowam, znaczy wyrzucę je po prostu, nie? No i przeszukam. Ja <laughs> przestraszyłem się troszeczkę przez ten celownik, bo myślałem, że wiecie, że ktoś zauważył jakieś ciało, nie? Ale dobrze. Trzymajcie się, cześć, na razie, cześć.